Serio. No wsadzaj, to jest czyste. To jest nowe, to jest nowe.
Wiesz, tego do buzi!
To jest nowe.
Poczekaj.
Dawaj.
Nie dawaj w bo B A L może wejść.
Nie ma chuja, nie ma chuja, Szymon.
Dawaj, ci zakleję po prostu tak. Dawaj. No dawaj. Otwieraj.
Nie takie trzy brałem do buzi, ale kurwa.
No właśnie, to jest tylko kawałek plastiku. I tak, żeby ci wystało. I ci po prostu zakleję, czekaj. Czekaj. Muszę tutaj, czekaj, muszę to odgryźć.
To jest ban, chowaj to kurwa.
O Boże. Nie, to już jest przesada.
Mm, mm, mm.
Ale widzisz, fajnie wygląda. Teraz, teraz możemy siedzieć.
Nie.
Dawaj, dawaj. A jak ci mam